Adam Nowak stał przy oknie swojego apartamentu na czterdziestym piętrze, spoglądając na miasto, które rozciągało się pod nim jak misternie utkana sieć świateł. Każdy pulsujący punkt był świadectwem życia, transakcji, ambicji świata, który znał na wylot i który podbił. A jednak, w ciszy luksusowego, minimalistycznie urządzonego wnętrza, czuł jedynie pustkę. Dwa miesiące. Dokładnie tyle minęło od sfinalizowania rozwodu. Proces był brutalny, kliniczny i kosztowny. Adam, jak zawsze, podszedł do niego jak do wrogiego przejęcia. Zatrudnił najlepszych prawników, zapłacił Katarzynie absurdalnie wysoką sumę, byle tylko zakończyć ten rozdział i odzyskać spokój. Wierzył, że pieniądze mogą załatać każdą dziurę i uciszyć każdy krzyk. Był w błędzie. Spokój nie nadszedł. Zamiast niego pojawiła się dziwna, niepokojąca cisza, która odbijała się echem od marmurowych podłóg i szklanych ścian jego fortecy. Myślał o swoich dzieciach, ośmioletnich bliźniętach, Jakubie i Zofii. Zgodnie z ugodą, zostały z matką. Adam zapewnił im wszystko: luksusowy dom w strzeżonej dzielnicy, prywatne szkoły, nieograniczony fundusz na wszelkie zachcianki. Wierzył, że to wystarczy. Przecież miłość ojca można było przeliczyć na metraż domu i jakość edukacji. Tak sobie wmawiał, gasząc tlące się w głębi duszy poczucie winy. Był zbyt zajęty budowaniem imperium, by być ojcem na pełen etat. Katarzyna zawsze mu to wypominała, a on zbywał ją kolejnym drogim prezentem. Teraz, gdy jej nie było, te oskarżenia wracały w najcichszych godzinach nocy. Nagle tę sterylną ciszę przerwał ostry, natarczywy dźwięk dzwonka do drzwi. Adam zmarszczył brwi. Nie spodziewał się nikogo. Jego asystentka zawsze zapowiadała gości z co najmniej jednodniowym wyprzedzeniem. Zirytowany, podszedł do interkomu. Na małym ekranie zobaczył twarz, której nie widział od lat, a której z pewnością się nie spodziewał. Ewa, młodsza siostra Katarzyny. Zawsze była inna niż jego była żona, cichsza, skromniejsza, z permanentnym smutkiem w oczach, który zdawał się być w kontraście do blichtru, jakim otaczała się Katarzyna. Czego chcesz, Ewo? Zapytał chłodno, jego głos był pozbawiony jakichkolwiek emocji. Zakładał, że przyszła po pieniądze. Pewnie Katarzyna wysłała ją jako posłańca, by wynegocjować kolejną transzę. Adamie, proszę, muszę z tobą porozmawiać. To pilne. Chodzi o dzieci, jej głos drżał, a na ekranie widać było, że jest na skraju płaczu. Coś w jej tonie sprawiło, że poczuł ukłucie niepokoju. To nie była prośba o pieniądze.
To było wołanie o pomoc. Z wahaniem wcisnął przycisk otwierający drzwi. Po chwili stała już w jego przedpokoju, rozglądając się nerwowo po ogromnym, zimnym wnętrzu. Była chuda, ubrana w prosty płaszcz, który wyglądał nie na miejscu w tym pałacu ze szkła i stali. Mów, rzucił krótko, nie zapraszając jej nawet do salonu. Chciał mieć to jak najszybciej za sobą. Ewa wzięła głęboki oddech, zbierając myśli. Nie wiem, jak ci to powiedzieć. Adam, ty musisz zobaczyć się z dziećmi. Nie rozmawiałeś z nimi od rozwodu, prawda? Wzruszył ramionami. Dzwoniłem. Zostawiałem wiadomości. Katarzyna mówiła, że są zajęte. Wysyłam pieniądze. Mają wszystko, czego potrzebują. Na twarzy Ewy pojawił się wyraz niedowierzania i bólu. Pieniądze? Adamie, one nie potrzebują pieniędzy. One potrzebują ojca. Coś jest bardzo nie tak. Jakub stał się strachliwy, podskakuje przy każdym głośniejszym dźwięku. A Zosia? Zosia prawie w ogóle nie mówi. Te słowa uderzyły w niego mocniej, niż się spodziewał. Jego mała, gadatliwa Zosia, która potrafiła opowiadać niestworzone historie przez godzinę bez przerwy, teraz milczała? To wydawało się niemożliwe. Co ty opowiadasz? Katarzyna nic mi nie mówiła. To pewnie jakaś faza po rozwodzie. Przejdzie im. Nie, to nie jest faza. Ewa podniosła głos, a w jej oczach zalśniły łzy. Katarzyna ich zaniedbuje. Nie fizycznie, o nie. Mają czyste ubrania i jedzenie na stole. Ale ona jest dla nich okrutna. Mówi im, że ich nie kochasz, że je porzuciłeś dla pracy. Ignoruje je godzinami, zajęta swoimi nowymi przyjaciółmi i zakupami. Dzieci gasną w oczach, Adam. Boją się jej. Proszę, pojedź tam. Zrób niezapowiedzianą wizytę. Zobacz na własne oczy. Adam stał nieruchomo, a jego uporządkowany świat zaczął pękać na krawędziach. Część niego chciała wyrzucić Ewę za drzwi, oskarżyć ją o kłamstwo i mieszanie się w nie swoje sprawy. Ale druga część, ta uśpiona, ojcowska część, poczuła lodowaty strach. Obraz jego milczącej córki i przestraszonego syna wrył mu się w umysł. Dobrze, powiedział w końcu, a jego własny głos wydał mu się obcy. Pojadę tam. Jutro. Następnego dnia, po raz pierwszy od lat, Adam odwołał wszystkie swoje spotkania. Wsiadł do samochodu i pojechał do domu, który kupił Katarzynie i dzieciom. Kiedy stanął przed imponującą willą, poczuł się jak intruz. Zapukał do drzwi, a gdy nikt nie otworzył, użył klucza, który zachował na wszelki wypadek. Wszedł do środka. Dom był nieskazitelnie czysty, ale panowała w nim grobowa cisza. Znalazł dzieci w ich pokoju zabaw, który wyglądał jak katalog z luksusowymi zabawkami.
Siedziały na podłodze, blisko siebie, w milczeniu budując małą wieżę z klocków. Nie śmiały się, nie rozmawiały. Cześć, powiedział cicho. Oboje drgnęli, jak spłoszone zwierzęta. Jakub spojrzał na niego wielkimi, przestraszonymi oczami. Zosia nawet nie podniosła wzroku. Tato? Szepnął Jakub, jakby nie był pewien, czy to zjawa, czy prawdziwy człowiek. Adam podszedł bliżej i kucnął. Serce ścisnęło mu się boleśnie. Jego dzieci wyglądały jak miniaturowe wersje dorosłych pogrążonych w żałobie. Ich oczy były puste. Wyciągnął z torby najnowsze, najdroższe gadżety, które kazał kupić asystentce. Położył je przed nimi. Nie zareagowały. Zosia tylko mocniej przytuliła się do brata. W tym momencie do pokoju weszła Katarzyna. Była wściekła. Co ty tu robisz? Jak śmiałeś wejść bez zapowiedzi? Przyszedłem zobaczyć się z moimi dziećmi, odparł Adam, wstając. Po raz pierwszy naprawdę przyjrzał się byłej żonie. Zawsze piękna i zadbana, teraz wyglądała na znużoną i rozdrażnioną. Co się z nimi dzieje, Kasiu? Nic się nie dzieje. Są smutne po rozwodzie, to wszystko. Twoja wina. Gdybyś był lepszym mężem, zaczęła swoją zwykłą litanię oskarżeń. Ale Adam już jej nie słuchał. Patrzył na dzieci, które skuliły się na dźwięk podniesionego głosu matki. Zobaczył w ich oczach strach, o którym mówiła Ewa. I zrozumiał. Pieniądze nie rozwiązały problemu. One go stworzyły, dając Katarzynie wolność i środki do ignorowania najważniejszego obowiązku. Wrócił do swojego apartamentu jako inny człowiek. Chłód i pustka, które go otaczały, teraz wydawały się lustrzanym odbiciem stanu jego dzieci. Zadzwonił do Ewy. Miałaś rację, powiedział, a w jego głosie pojawiła się nuta emocji, której sam nie poznawał. Pomóż mi. Nie wiem, co robić. Zaczęli od małych kroków. Ewa zaaranżowała spotkania Adama z dziećmi poza domem Katarzyny, w parku, w zoo, w lodziarni. Na początku było niezręcznie. Adam nie potrafił rozmawiać z dziećmi. Próbował kupować im kolejne zabawki i słodycze, ale Ewa delikatnie go powstrzymywała. Po prostu z nimi bądź, radziła. Słuchaj ich, nawet jeśli milczą. Więc siadał z nimi na ławce w parku i patrzył, jak karmią kaczki. Opowiadał im o swojej pracy, upraszczając skomplikowane terminy, aż brzmiały jak bajki o budowaniu zamków z cyfr. Pewnego dnia, podczas wizyty w planetarium, Jakub zadał mu pierwsze od miesięcy pytanie. Tato, czy gwiazdy naprawdę są tak daleko? Adam poczuł, jak coś w nim pęka. Zaczął opowiadać o galaktykach i czarnych dziurach z pasją, której nie czuł od dawna. Zauważył, że Zosia przysłuchuje się z uwagą, choć wciąż milczała. Proces był powolny i bolesny.
Adam musiał na nowo nauczyć się być ojcem. Odkrył, że Jakub uwielbiał dinozaury, a Zosia kochała rysować, choć jej rysunki były pełne ciemnych kolorów i smutnych postaci. Zaczął spędzać z nimi każdą wolną chwilę. Jego praca, dotychczasowe centrum jego wszechświata, zeszła na dalszy plan. Jego dyrektorzy byli w szoku, widząc, jak prezes wychodzi w środku dnia, by pójść na plac zabaw. W miarę jak Adam zbliżał się do dzieci, Katarzyna stawała się coraz bardziej wroga. Zaczęła utrudniać mu kontakty, odwoływać spotkania w ostatniej chwili. Adam zatrudnił prywatnego detektywa. Raport, który otrzymał po tygodniu, był druzgocący. Zdjęcia i nagrania potwierdzały wszystko, co mówiła Ewa, i o wiele więcej. Katarzyna zostawiała dzieci same na całe wieczory, organizowała w domu głośne imprezy, a w rozmowach z przyjaciółkami nazywała bliźnięta balastem i pamiątką po nieudanym małżeństwie. To był punkt zwrotny. Gniew, który poczuł Adam, był czysty i potężny. To nie był chłodny, biznesowy gniew, ale pierwotna furia ojca, którego dzieciom dzieje się krzywda. Wiedział, że musi działać. Pewnego popołudnia pojechał odebrać dzieci na umówione spotkanie. Katarzyna otworzyła mu drzwi, wyraźnie pod wpływem alkoholu. W tle słychać było głośną muzykę. W salonie zobaczył Zosię, stojącą w kącie z zaciśniętymi pąstkami. Obok niej, na drogim, białym dywanie, leżała rozbita szklanka po soku. Zobacz, co narobiła ta twoja niezdarna córka. Krzyknęła Katarzyna, wskazując na Zosię. Zniszczyła dywan za dziesięć tysięcy. Jest tak samo bezużyteczna jak ty. Zosia drżała na całym ciele, a po jej policzkach płynęły ciche łzy. Nie wydawała żadnego dźwięku. W Adamie coś umarło i narodziło się na nowo. Chłód zniknął, zastąpiony przez płomień determinacji. Podszedł do Zosi, uklęknął i otoczył ją ramionami. Spojrzał na Katarzynę lodowatym wzrokiem. Koniec z tym, powiedział spokojnie, ale w jego głosie była stal. Zabieram dzieci. I już tu nie wrócą. Wezwał Jakuba, który wybiegł ze swojego pokoju. Wziął oboje za ręce i, nie oglądając się za siebie, wyprowadził ich z tego domu. Katarzyna krzyczała za nimi obelgi, ale jej głos tonął w narastającej w Adamie pewności, że podjął jedyną słuszną decyzję. Rozpoczęła się brutalna batalia sądowa o opiekę. Prawnicy Katarzyny przedstawiali Adama jako nieobecnego, zimnego pracoholika, który nagle zapragnął bawić się w ojca. Twierdzili, że chce odebrać dzieci z zemsty. Adam był przygotowany. Jego adwokaci przedstawili raport detektywa, zeznania Ewy i opinię psychologa dziecięcego, który zaczął pracować z bliźniętami. Kulminacyjny moment nastąpił podczas rozprawy.
Adam został wezwany na świadka. Spojrzał na sędzię, a potem na Katarzynę, siedzącą z wyrazem pogardy na twarzy. To prawda, zaczął, a jego głos, zwykle tak pewny i dominujący, lekko drżał. Byłem złym ojcem. Byłem nieobecny. Myślałem, że mogę kupić miłość i szczęście moich dzieci. Myślałem, że drogie szkoły i luksusowe zabawki zastąpią im ojca, który czyta bajki na dobranoc i buduje z nimi zamki z piasku. Myliłem się. Byłem ślepy na ich cierpienie. Ale teraz moje oczy są otwarte. I nie pozwolę, by ktokolwiek dłużej je krzywdził. Nie obchodzi mnie moja reputacja ani pieniądze. Obchodzi mnie tylko to, by mój syn znowu zaczął się śmiać, a moja córka znowu zaczęła mówić. Mówił prosto z serca, publicznie obnażając swoje błędy i słabości. W sali sądowej zapadła cisza. To nie był prezes wielkiej korporacji. To był ojciec walczący o swoje dzieci. Decydujące okazało się jednak spotkanie sędzi z dziećmi w jej gabinecie, w obecności psychologa. Adam i Ewa czekali na korytarzu, a każda minuta wydawała się wiecznością. Po prawie godzinie drzwi się otworzyły. Sędzia poprosiła Adama do środka. Jakub siedział na krześle, rysując coś w skupieniu. Zosia stała przy oknie. Panie Nowak, powiedziała sędzia łagodnym tonem. Pańska córka przemówiła. Opowiedziała mi o tym, jak bardzo boi się mamy. I jak bardzo tęskniła za tatą. W tym momencie Zosia odwróciła się od okna. Podeszła powoli do Adama, który kucnął, by być na jej poziomie. Spojrzała mu prosto w oczy, a jej własne, tak długo puste, teraz były pełne łez. Tato, szepnęła, a to jedno słowo było najpiękniejszą melodią, jaką Adam kiedykolwiek słyszał. Mogę już wrócić do domu? Z tobą? Adam nie mógł powstrzymać łez. Przytulił ją mocno, a po chwili dołączył do nich Jakub. Trzymali się tak we trójkę, w cichym uścisku, który był obietnicą nowego początku. Wyrok był formalnością. Adam otrzymał pełne prawo do opieki. Katarzyna straciła prawa rodzicielskie i została skierowana na przymusową terapię. Gdy wyszli z sądu, Adam poczuł, jak z jego ramion spada ogromny ciężar. Nie był to jednak koniec, a początek. Początek trudnej drogi odbudowywania zaufania i leczenia ran. Minęło sześć miesięcy. Apartament na czterdziestym piętrze nie przypominał już sterylnego Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Na lodówce wisiały kolorowe rysunki Zosi, teraz pełne słońca, uśmiechniętych postaci i tęczy.
Na marmurowej podłodze w salonie rozłożony był ogromny, miękki dywan, na którym piętrzyły się klocki Lego, tworząc fantazyjny zamek broniony przez armię plastikowych dinozaurów. Adam siedział na tym dywanie, ubrany nie w garnitur od Armaniego, ale w zwykłe dżinsy i t-shirt. Razem z Jakubem kończył budowę najwyższej wieży zamku. Tato, potrzebujemy jeszcze jednego czerwonego klocka. Zawołał Jakub, a jego śmiech wypełnił całe pomieszczenie. Już się robi, ser. Odparł Adam, salutując komicznie. Zosia siedziała przy stole, opowiadając Ewie, która teraz z nimi mieszkała, pomagając w opiece nad dziećmi, skomplikowaną historię o księżniczce i smoku. Mówiła bez przerwy, z zapałem nadrabiając stracone miesiące milczenia. Ewa patrzyła na nią z czułością, a potem jej wzrok spotkał się ze wzrokiem Adama. Wymienili cichy, pełen zrozumienia uśmiech. Była dla nich wszystkich opoką, cichym aniołem stróżem, który połączył rozbitą rodzinę. Wieczorem, po odczytaniu dwóch rozdziałów książki o przygodach piratów i upewnieniu się, że bliźnięta śpią spokojnie w swoich łóżkach, Adam wrócił do salonu. Znów stanął przy oknie, tak jak tamtego wieczoru, gdy wszystko się zaczęło. Miasto pod nim wyglądało tak samo, ale on widział je inaczej. Już nie jako planszę do gry, którą trzeba wygrać, ale jako tło dla prawdziwego życia, które toczyło się tutaj, w tych czterech ścianach. Zrozumiał, że przez lata gonił za niewłaściwym rodzajem bogactwa. Budował imperium z betonu i stali, podczas gdy jego prawdziwy skarb niszczał w zaniedbaniu. Potrzeba było wstrząsu, by to pojąć. Potrzeba było łez siostry byłej żony i milczenia własnej córki, by otworzyć mu oczy. Spojrzał na zamek z klocków, na rysunki na lodówce, na małe odciski palców na szklanym stole. To był teraz jego świat. Głośny, chaotyczny, pełen niedoskonałości. I nigdy w życiu nie czuł się bogatszy. Prawdziwe dziedzictwo, które chciał po sobie zostawić, nie znajdowało się w sejfach bankowych ani na giełdowych wykresach. Było tutaj, w śmiechu jego syna i w głosie jego córki. W cieple małej dłoni, która szukała jego ręki. W poczuciu, że wreszcie był tam, gdzie powinien być. Był w domu.